Musi żyć tym cały świat. Jeśli pragniesz jeszcze więcej.
Na pasiece w Izbicku zagrała Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. To pierwsza zbiórka zorganizowana jako niezależny sztab Izbicko. Finał połączył kwestę, muzykę i wspólne spędzanie czasu. Razem sztab zebrał dwadzieścia cztery tysiące czterysta dwa złote i dwanaście euro.
W tym roku złożyliśmy wniosek o uzyskanie e, zgody właśnie na nasz sztab i dostaliśmy od razu. Więc myślę, że tam gdzieś zauważyli w, w tym głównym sztabie, że my jednak się sprawdzamy i że naprawdę chcemy grać e, dla, dla dobra dzieci.
Wolontariusze ruszyli z puszkami już od samego rana. Kwestowali na terenie całej gminy. Pomoc płynęła z wielu miejsc jednocześnie.
Zjemy.
Powstała fajna inicjatywa w naszej gminie, więc stwierdziłam, że chętnie się przyłączę i będę pomagać.
My w urzędzie zjemy, także o, już jest dwadzieścia złotych. dwadzieścia złotych, tak, po raz pierwszy.
No jest to takie budujące, jeśli możemy właśnie wspólnie em, się tak spotkać i, i pomagać dla, dla dobra dzieci.
dwadzieścia złotych po raz pięćdziesiąt. Mamy pięćdziesiąt złotych pierwszy, pięćdziesiąt złotych po raz
Ludzie bardzo chętnie wrzucali, moja puszka jest przepełniona, jest bardzo ciężka e, i wszyscy byli bardzo chętni, żeby pomagać.
sześćdziesiąt. sześćdziesiąt złotych mamy tort o trzydzieści minut.
Co to daje?
Lot widokowy samolotem ultralekkim.
Ja bym powiedziała, że satysfakcja z tego, że po prostu uczyniło się coś dobrego.
Na pasiece nie zabrakło licytacji z wartościowymi przedmiotami. Było ognisko, kiełbaski, kawa i domowe ciasto. Na scenie wystąpili przedszkolacy, Echo Krośnicy, Kapela Daniec, a także Gwiazdy Wieczoru, zespół B I S oraz Janusz i Dominika Żyłka.
Mieliśmy dużo chętnych osób, które dały nam vouchery, dały nam różne takie gadżety. Teraz się okazało, że mieszkańcy wszystko to wylicytowali.
Zawsze jesteśmy chętni, żeby tutaj wspierać WOŚP. Jeśli chodzi o repertuar, to dla każdego coś miłego. Trochę muzyki tanecznej, trochę ballad. Cieszymy się, jeśli jest ten kontakt z publicznością i jak najbardziej zachęcamy do wspólnej zabawy.
Jakieś pociągi, tańce, krzyki, wspaniali ludzie, naprawdę wspaniała atmosfera i warto pomagać, no bo w końcu to jest to Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy dzisiaj, ale jestem bardzo wdzięczna za zaproszenie pani wójt i organizatorom. No ja uwielbiam to, co robię, po prostu to jest, daję całe serce, do mnie wraca z potrójną siłą.
Finał miał rodzinny i wspólnotowy charakter. Tegoroczna trzydziesta czwarta zbiórka na WOŚP poświęcona jest chorobom przewodu pokarmowego u dzieci. Izbicko po raz pierwszy jako samodzielny sztab pokazało, że potrafi grać razem.
Już nie będziesz szukać mnie. Izbicko!